No i teraz pokażę Ci, jak dodać właśnie własną ikonkę na YouTubie. Ja tu mam taki nowy kanał szydełkowy i co się okazuje? Chciałam dodać swój własny przygotowany w Canvie, właśnie przygotowałam w Canvie o taką grafikę na temat szydełkowych łapaczy snów. To jest mój film, nowy film na ten temat. I teraz okazuje się, że nie mam zatwierdzonej opcji dodawania thumbnail. Więc oczywiście weszłam, weszłam tutaj w instrukcję zobacz więcej i okazuje się, że żeby móc dodawać takie thumbnail, muszę zweryfikować swoje konto. Więc kliknęłam, więc teraz właśnie muszę przejść weryfikację mojego konta, więc muszę przesłać swój numer telefonu. Ta weryfikacja polega na tym, że YouTube weryfikuje, czy jestem właścicielem konta, a w zasadzie zbiera moje dane osobowe, bo muszę podać mu tutaj swój numer telefonu i na ten numer telefonu zostanie wysłana informacja, kod weryfikacyjny, więc zobaczymy submit, czyli idziemy dalej. Sprawdzę na telefonie, tak, piknęło mi, więc sprawdzę na telefonie mój kod i go tutaj sobie wpiszę i submit i gratulacje, twoje, twoje konto na YouTube zostało zweryfikowane, więc w tym momencie wrócę, sprawdzę, czy mam możliwość, więc co zrobimy? Tutaj ponownie przejdę do mojego konta, na którym jeszcze ten film nie jest opublikowany. YouTube Studio, Twoje wideo, YouTube Studio, teraz wideo i tutaj jest jako draft, czyli jako jeszcze ten film czekający do publikacji. Wejdę w ołóweczek. Chciałabym dodać i mam możliwość, ta opcja jest aktywna. Powiedzmy, że dodam ten, tą ikonkę i w tym momencie jeszcze tutaj sobie dorzucę jakieś tagi, żeby ten film było łatwiej znaleźć, może łatwiej się pozycjonował na YouTubie, czyli więc tutaj dopisałam kilka słów kluczowych i, i opublikuję i po prostu będę, będzie w tym momencie pokazywał się ten filmik z, jako publiczny, opublikuję I generalnie będzie się pokazywał z tą ikonką przygotowaną i powinien pokazywać się na moim kanale z tą miniaturką przygotowaną w Canvie, która jest ładniejsza w sumie niż kadry z filmu, którą jeszcze mogłam zrobić lepiej, ale tak jest tutaj. No i to by było właściwie tyle. A ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.